Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Yy, na sześć liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Mm, Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Mm, Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o piętnastej.
Wybiła godzina piętnasta, zatem czas na Prosto z Kadru, wasz kącik komiksowy w Radio Afera. Witam się z wami jak zwykle Wojciech Nalec i zapraszam was dzisiaj na kolejną podróż po świecie komiksu. Będzie tak w sumie superbohatersko, ale tak z dwóch różnych spektrów, ponieważ zajrzymy do, do wydawnictwa Marvel i do przygód e, ze Spider-Manem, ponieważ odwiedzimy dziewiąty już tom serii Amazing Spider-Man z wydawnictwa Egmont, linia Marvel Fresh, czyli przyglądamy się tym ob- u nas obecnie głównym kanonicznym dziejom właśnie tej postaci, ponieważ mamy kilka różnych linii z tym bohaterem, dlatego to zaznaczam, bo mamy jeszcze na przykład epiki ze Spider-Manem, które są przedrukami starszych historii. Jest Amazing Spider-Man Straczyńskiego, to jest Spider-Man z początku lat dwutysięcznych, a tutaj rzeczywiście mamy do czynienia z tym, co jest najbardziej świeże względem Stanów Zjednoczonych, ale oczywiście my mamy te kilka lat jeszcze różnicy. A te drugie spektrum to jest superhero, ale w trochę innym wydaniu i tutaj z wydawnictwa oryginalnie D C Comics, a w po polsku również Egmont. Linia D C Black Label, czyli coś dla dojrzalszego, starszego, pełnoletniego czytelnika i w jednym albumie zamknięta opowieść pod tytułem Catwoman – Samotne Miasto. Jest to komiks w pełni poświęcony Selinie Kyle, chyba jednej z najpopularniejszych postaci właśnie powiązanych z, ze światem Batmana poza samym Mrocznym Rycerzem i jego rodziną. Tutaj historia o tym, jak tytułowa Catwoman po dziesięciu latach wraca do Gotham City, żeby zobaczyć, jak bardzo się zmieniło jej miasto podczas odsiadki w więzieniu. Mam nadzieję, że to Was wystarczająco zaintrygowało. Zanim przejdziemy do samych komiksów, to dwa tematy. Temat numer jeden. Przypominam, że Prosto z Kadru znajdziecie na YouTubie, na Facebooku. Wystarczy, że wpiszecie tam po prostu Prosto z Kadru. A temat numer dwa to oczywiście jeszcze czeka nas standardowy przegląd newsów. Nasz przegląd newsów będzie zdominowany, a właściwie skupiony na dwóch rzeczach, na imprezach komiksowych i na adaptacjach komiksowych. Myślę, że warto zaznaczyć, że od kilku dni na platformie Netflix dostępny jest pierwszy sezon serialu One Piece, aktorska adaptacja właśnie słynnej mangi, która jest w bardzo specyficzny sposób przygotowywana, ponieważ twórca One Piece'a Bardzo jakby miał dużo do powiedzenia, jeśli chodzi o to, co się, jak, jak wszystko ma wyglądać. Jakby był zaangażowany w cały proces i nie mogło nic jakby finalnie wyjść w sposób taki, który by on nie zaakceptował. I z tym mam dosyć e, ciekawą historię wam do przekazania, ponieważ w jednym z materiałów promocyjnych tego serialu e, właśnie twórca One Piece'a zdradził e, aktorowi, który gra Luffy'ego, czyli główną postać, a do konkretnie Inace Godoyowi, e, m, dlaczego został wybrany do tej roli ostatecznie. No i okazuje się, że Eiichiro Oda wybrał właśnie Godoya, gdyż był jedyną osobą, czy jedną z pierwszych osób, które podczas właśnie przeglądania taśm z nagraniami, to właśnie ten aktor spowodował, że Oda się zaśmiał, że wyczuł tą energię właśnie swojej, swojej głównej postaci ze swojej mangi. Także bardzo ciekawa, bardzo fajna, ciekawa rzecz i myślę też wzruszająca dla samego odgrywającego główną rolę. Z innych wieści mieliśmy niedawno wydarzenie związane z rynkiem gier wideo i z pewnym lekkim opóźnieniem chciałbym przekazać, że poznaliśmy datę premiery gry z Hellboyem. Web of Wyrd e, będzie mieć premierę już w październiku, a konkretnie czwartego października. Gra trafi na takie platformy jak PlayStation cztery, pięć, Xbox One, Xbox Series X S i Nintendo Switch plus komputery. Warto zaznaczyć, że w roli Hellboya wciela się Lance Reddick, który niestety zmarł i jest to jego jedna z ostatnich ról, jeśli chodzi o to, co zobaczymy, a właściwie w tym wypadku usłyszymy od tego aktora. No i jeszcze jeśli chodzi o adaptacje komiksowe, to tutaj za magazynem Kreski chciałbym poinformować, że pojawił się zwiastun do filmu The Killer od Davida Finchera. siedem, Zodiak, Podziemny Krąg. W głównej roli występuje Michael Fassbender i jest to adaptacja komiksu, komiksu, który był również wydawany u nas przez wydawnictwo Taurus pod tytułem Zabójca w pięciu tomach. Także jest to coś, co z pewnością nie jest jakimś, wiecie, to nie jest D C, M C U i tak dalej, a jeśli interesuje Was tematyka adaptacji komiksowych, no to już wiecie, gdzie tego szukać, a konkretnie na Netflixie dziesiątego listopada. No i przegląd newsów chciałem zamknąć informacją o dwóch zbliżających się wydarzeniach komiksowych w Polsce. Obydwa odbędą się szesnastego września, więc wszystko zależy od tego, gdzie macie bliżej.
E, Obydwa znajdziecie również na Facebooku, na wydarzeniu, mają swoje dedykowane wydarzenia, zachęcam, żeby zerknąć. No i tak, kolejno mamy drugie ostrołęckie spotkania komiksowe. Impreza potrwa od dziesiątej do siedemnastej i wszystko w ramach hali sportowo-widowiskowej właśnie w Ostrołęce. Wśród zaproszonych gości potwierdzonych mamy takich autorów jak Jakub Topor, Dominik Szczęśniak, Jacek Skrzydlewski, Hubert Ronek i wiele innych. Więc koniecznie sprawdźcie tą listę. A w tym samym dniu, jeśli jesteście z Poznania albo w okolicach Poznania, to również właśnie szesnastego września odbędzie się druga edycja Zin Festu. Targi zinów i wydawnictw niezależnych odbędą się w domu tramwajarza na ulicy Słowackiego dziewiętnaście. Na miejscu też będą na Was czekać warsztaty i panele. Również tutaj więcej szczegółów na wydarzeniu na Facebooku. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy przegląd newsów. My za momencik przechodzimy do naszego pierwszego komiksu. Amazing Spider-Man, seria obecna z Marvel Fresh, wydawana przez wydawnictwo Egmont, to jest tytuł prowadzony przez Nicka Spencera, który na swoim koncie ma komiks ze Spider-Manem, który bardzo mi się podobał, Superior Foes of Spider-Man, który toczył się w czasach, kiedy Spider-Manem był tak naprawdę doktor Octavius. Natomiast ten, ta, ta seria poboczna skupiała się właśnie o takich trzecio-czwartoligowych przeciwnikach Spidermana i był to fenomenalnie zrobiony komiks. Fantastycznie się go czytało i jakże było moje wielkie zdziwienie, kiedy dostaliśmy do naszych rąk właśnie serię Nicka Spencera, którą prowadzi do Spidermana, która nie daje właściwie nawet mniejszej cząstki tej samej frajdy, którą mieliśmy przy, tej jego, przy tym jego innym tytule starszym. No i niestety Amazing Spider-Man, nie jestem dużym fanem tego tytułu. Tom ósmy, który omawiałem jakiś czas temu w ramach audycji, przywrócił mi trochę nadzieję w to wszystko, bo było to całkiem, była to całkiem przyjemna odskocznia od tego, co mieliśmy do tej pory. No ale tom dziewiąty zapowiadał coś interesującego, a jednocześnie trochę niebezpiecznego, coś, co jakby jakieś zmartwienie i tak wywoływało. Ponieważ tom dziewiąty nosi tytuł Dawne grzechy. I tak, jest to nawiązanie do postaci, która się nazywa Zjadacz Grzechów, Sin Eater w oryginale, jeśli się nie mylę. Jest to postać, którą już poznaliśmy, która miała bardzo duże znaczenie w pewnym momencie dla działalności Spidermana i chyba wspominałem nawet o tym w recenzji poprzedniego tomu, że idealnie się złożyło, że na rynku trafił właśnie ten tom ósmy Spidermana razem z innym komiksem z wydawnictwa Mucha Comics, a konkretnie Peter Parker The Spectacular Spider-Man Śmierć Jean DeWolff, bo właśnie tamta postać pojawiła się po raz pierwszy i to wokół niej właściwie toczyła się cała główna historia. W środku tym albumie mieliśmy dwie właśnie opowieści, które w pełni jakby wyczerpywały wątek właśnie tego e, zjadacza grzechów. I to było całkiem interesujące, ponieważ e, oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że przywracanie postaci do, do życia, szczególnie jakichś takich starszych, aby pełniły jakąś rolę w, jak, w, w ranie jakiegoś scenarzysty kilka dekad później, może się wydawać kontrowersyjne, ale czasem takie y, pobranie postaci może przynieść bardzo ciekawe i interesujące konsekwencje, więc generalnie patrzyłem na to bardziej optymistycznie z tej strony. No i właśnie to zmartwienie jest takie, że co jeśli to do końca nie wyjdzie, ponieważ tak jak wspomniałem, postać tego złoczyńcy była bardzo charakterystyczna, bardzo specyficzny wątek miała i oryginalny komiks był bardzo, bardzo pesymistyczny, bardzo był przykry i realistyczny w tym sensie, że to nie była żadna postać z supermocami typowo, tylko był to człowiek z problemami ze sobą i wymagał no, czegoś innego niż standardowego takiego, wiecie, superbohaterskiego łubu-dubu. Także tutaj też trzeba mieć to na uwadze. No i cóż, album na samym początku jakby streszcza nam historię tej postaci i w sumie wprowadza czytelnika bardzo gładko w cały ten motyw i oczywiście to nie jest to samo, kiedy byśmy przeczytali oryginalną historię z tą postacią. To by nam dało znacznie lepsze zrozumienie kontekstu historycznego, ale mamy tutaj zbiórkę najważniejszych informacji na jego temat, plus jeszcze kilka innych dopisanych informacji z tego, co tutaj zrozumiałem, dla jeszcze jakby większego zbudowania kontekstu, jak ta postać działała. I w, w ranie od Nicka Spencera w Spider-Manie mamy tajemniczego Kindreda, który od właściwie samego początku coś tutaj knuje i planuje przeciwko naszemu głównemu bohaterowi. Nie mamy za bardzo pojęcia, jakby jaki tutaj jest cel, skąd się wziął, czy ma jakieś personalne powiązania z tą postacią. No jakby sporo osób już to wie, ponieważ ta seria się już zakończyła jakiś czas temu w Stanach, ale na tym etapie jakby tutaj polskich wydań tego jeszcze nie wiemy. No i właśnie za sprawką tego Kindreda pojawia się z powrotem Zjadacz Grzechów.
I cała ta taka realistyczna otoczka, która była wokół tej postaci, właściwie zupełnie znika. I tak, ona już jakby znika w momencie, w którym ta postać jest przywrócona do życia, to jest jakby oczywiste, ale rola tej postaci jest zupełnie inna i Nick Spencer próbuje tutaj budować dla Zjadacza Grzechów coś zupełnie innego na podstawie jakby tych dotychczasowych wydarzeń, które miał w tym świecie, ale skręca to w stronę trochę absurdalną, trochę właśnie burzącą to, jak bardzo poważnym problemem była ta postać w swoich pierwotnych komiksach, jakie, jakie jakby piętno odcisnęła na Spider-Manie i innych postaciach w tym świecie oraz uniwersum, co powoduje moim zdaniem raczej skrzywioną minę podczas lektury i być może czytelnicy, którzy nie znają aż tak bardzo dobrze tego kontekstu i tylko tyle, co przeczytali w ramach tego przypomnienia w tym tomie, to nie odczują takiego rozczarowania mocnego, aczkolwiek e, nadal e, to w ogóle nawet samo w sobie dosyć absurdalnie wygląda, ponieważ e, Zjadacz Grzechów ma taki strój, który nie wyróżnia się od, nie wiem, stroju jakiegoś bandyty, który napada na bank, który ma kominiarkę założoną na, na głowę, parę rękawic i chodzi ze strzelbą. No to nie jest jakiś z jednej strony wyszukany kostium, ale na tyle charakterystyczny pod kątem doboru i kolorystyki, że od razu rozpoznajemy, kto to jest dla tych, którzy jakby znają ten kontekst. I to, jak bardzo nadnaturalne rzeczy dzieją się wokół Zjadacza Grzechów, grzechów, no po prostu tworzy taką trochę taki absurdalny obraz, że coś tutaj do końca nie pasuje. Jest tutaj jakby przej- jeśli przejdziemy tutaj przez początek tej historii, która jest właśnie tym jakby streszczeniem i większy, nakreśleniem kontekstu dla Zjadacza Grzechu, Grzechów, jest początek tego albumu rzeczywiście bardzo niepokojący, który jakby pokazuje, że o, okej, tutaj się rzeczywiście dzieje dosyć sporo, jest duże napięcie, jest duże takie um, poczucie niebezpieczeństwa, takiego bardzo naturalnego, realistycznego, ale potem to od razu skręca w zupełnie innym kierunku. I to zawodzi, to bardzo mocno zawodzi. Ja nie mam nic przeciwko temu, aby bawić się starymi motywami, zresztą sam jestem osobą, która na przykład bardzo lubi to, co Grant Morrison zrobił w swoim Batmanie, gdzie właśnie było pełno pomysłów opartych na po prostu starych albo bardzo starych komiksach, dodawania tam jakichś twistów i tak dalej. Tam wszystko to działało. Tutaj Tutaj to wygląda jakby branie czegoś wręcz na siłę, żeby jak najwięcej korzystać z całej jakby spuścizny Spider-Mana, bo Nick Spencer nawiązuje do naprawdę ogromnej ilości historii już od samego początku, bo mieliśmy też do ostatnich łowów Kravena na przykład chociażby i do kilku innych wydarzeń. To jest bardzo męczące, szczerze mówiąc. I znowu analogia do Granta Morrisona. Grant Morrison też to teoretycznie robił, ale w trochę inny sposób, ponieważ on niejako adaptował stare opowieści jako coś i przedstawiane jako coś zupełnie nowego, a nie odnosił się za bardzo do nich w taki sposób jako coś, co rzeczywiście kiedyś miało y, miejsce w takich samych okolicznościach, kiedy to zostało przedstawiane y, i po prostu rzucamy tym i teraz dajemy temu jakiś mocny ciąg dalszy. I jest to zakłopotanie. Także zawiodłem się na tym tomie i kiedy miałem taką lekką nadzieję, że będziemy mieć zwyżkę w tej, w tej serii po tym poprzednim tomie, to jednak ja się osobiście rozczarowałem. Jeśli do tej pory y, czytaliście tą serię i mieliście podobne odczucia, to myślę, że to jest chyba ten moment, w którym trzeba podziękować. Natomiast jeśli podoba wam się ta seria, no to cóż, zostało już coraz mniej tomów i niedługo dojdziemy do samego końca, bo chyba całość jest przewidziana na piętnaście szesnaście tomów, jeśli mnie pamięć nie myli, ale jest to całkiem spora rzecz. Zresztą tutaj w tym tomie, jeśli dobrze pamiętam, kończymy koło czterdziestego szóstego czy ósmego zeszytu, czterdziestego siódmego. Tak, bo zbiór kończy się na czterdziestym siódmym zeszycie serii Amazing Spider-Man z dwa tysiące osiemnastego roku, także niedługo czeka nas jubileuszowy pięćdziesiąty zeszyt. To tak w ramach ciekawostki. Także no cóż, niestety Amazing Spider-Man tom dziewiąty, krótko mówiąc, nie zachwyca. A teraz coś z zupełnie innej beczki, chociaż nadal jesteśmy w świecie superbohaterów. D C Black Label, linia wydawnicza w D C, a również u nas w Polsce robiona przez Egmont, to zbiór historii, które mogą, e, mogą być osadzone w głównym kanonie albo są zupełnie poza nim i są to komiksy, które e, są przeznaczone dla dorosłych, gdzie występują przekleństwa, jakieś sceny brutalne i tak dalej. To jest jakby tutaj, to to występuje, więc to się różni względem tych komiksów z głównego kanonu, które mają taką, mają target od młodych nastolatków w górę. I w ramach tej linii ostatnio pojawił się u nas komiks pod tytułem Catwoman – Samotne Miasto. Jest to miniseria, która właśnie pierwotnie ukazywała się w formie takich może nie tyle, że stricte powiększonych, ale poszerzonych zeszytów. Taki format jest szerszy niż tradycyjny i w takim też również mamy tutaj w Polsce to wydanie. Za cały projekt odpowiada Cliff Chiang, którego prawdopodobnie możecie kojarzyć z Wonder Woman wydawanej u nas w ramach Nowe D C Comics. Tam właśnie ten rysownik ilustrował scenariusze do Briana Azzarello, ale również Paper Girls, autorska seria u nas wydana przez Nonstop Comics. Także artysta już u nas znany i kolejny jego album dostaliśmy do rąk właśnie w naszym kraju. Catwoman Samotne Miasto to opowieść skupiająca się na naszej tytułowej bohaterce i już od razu powiem, że to jest opowieść spoza jakby głównego kanonu, osadzona trochę w przyszłości, kiedy nasza główna bohaterka jest już po pięćdziesiątce. Czy trzeba coś znać na temat Catwoman i czy komiksu z D C, czy z Batmanem, żeby móc jakby czerpać radość z tej lektury? Absolutnie nie. Całe szczęście jest to wszystko tak opisane, że jeśli znamy takie naprawdę podstawy ze świata Batmana, że są jacyś konkretni przeciwnicy, są konkretni bohaterowie, no to jesteśmy w domu. I tak jak wspomniałem, to jest historia osadzona trochę w przyszłości i jakby głównym założeniem jest to, że Catwoman po dziesięciu latach wychodzi z więzienia i wraca do Gotham City, które jest inne niż było. Jest pewne tragiczne wydarzenie sprzed tych dziesięciu lat, które się wydarzyło i wszystko zmieniło w Gotham, a jednym z tych konsekwencji jest to, że nie żyje Batman. Tak jest. Była pewna akcja, o których szczegółach nie będę tutaj opowiadać, dowiecie się z komiksu. Mroczny Rycerz zmarł, przez co Gotham City się zmieniło i stało się niejako takim w sumie państwem policyjnym, które chce kontrolować porządek, bezpieczeństwo mieszkańców i mamy w ogóle takie siły tam, które działają w takich kostiumach trochę jakby inspirowanych Batmanem. Sama, sama jaskinia Batmana została przejęta, posiadłość Wayne'ów tak samo, ponieważ okazało się, wyszło na jaw, że Bruce Wayne to był, to był Batman. Catwoman została schwytana i wraca do Gotham, aby rozliczyć się z przeszłością, aby wykonać pewien skok, bo to jest taki właśnie jakby heist comic book, nie? Wiecie, jak mamy jakąś, e, mamy coś do skradzenia, coś bardzo e, pilnie strzeżonego. E, ale Catwoman, no cóż, wiek robi swoje, e, ciało już nie działa i nie reaguje tak jak kiedyś w swoich najlepszych latach działalności, e, więc Catwoman będzie musiała zebrać ekipę, ekipę, która jej pomoże właśnie dokonać tego, tej, tej kradzieży i przy okazji odpowiedzieć na pewną tajemnicę, ponieważ kiedy Batman umierał, wspomniał o pewnym tajemniczym Orfeuszu i Catwoman chce się dowiedzieć, o co chodziło, bo dostała jeszcze od niego pewien przedmiot i e, chce sprawdzić, co może jeszcze zrobić. Czy Batman dał jej rozwiązanie na, na rozwiązanie problemów w Gotham City, a przynajmniej tego, który obecnie się tam dzieje. I cóż, komiks jest generalnie taką laurką, listem miłosnym dla postaci Catwoman i jakby całej jej historii. Jest to robione w różny sposób, ponieważ mamy na przykład pokazywane jakieś flashbacki, w których widzimy Selinę w różnych strojach i ogólnie te różne stroje się w jakiś sposób tutaj przewijają, więc każdy, kto skojarzy historię Catwoman, to jakby uśmiechnie się na widok właśnie tych nawiązań, a jeśli nie kojarzycie, w ogóle nie, nie widzieliście jakiejkolwiek komiksowej Catwoman, no to będzie dla was to fajną ciekawostką i sposobem właśnie na poznanie, jak to kiedyś wyglądało. Współpraca, którą Catwoman nawiązuje w tym komiksie, to zarówno miks zupełnie nowych postaci, jak i starych, tylko przez to, że mamy upływ czasu, to mają już obecnie trochę inną rolę, inaczej się zachowują, trochę się zmieniły. I jedną z takich postaci, których myślę, że warto wymienić, to jest Killer Croc, który jest tutaj zupełnie innym Killer Crokiem i y, mogę was zapewnić, jeszcze takiego nie widzieliście i sprawi wam to sporo frajdy, ponieważ to, co jest właściwie najważniejsze w tym komiksie Cliffa Chianga, to jest to, że stworzył angażującą historię, gdzie wszystkie postaci naprawdę są e, wciągające. Przyjemnie się czyta interakcje całej naszej grupy, którą tutaj e, poznajemy. E, dla niektórych to będzie pierwsze spotkanie, dla innych to powrót po latach, tak jak już e, mówiłem. I fantastycznie się czyta dialogi, fantastycznie się czyta scenki między nimi i fantastycznie się czyta to, jak Cliff Chiang po prostu bardzo realistycznie podszedł do w ogóle przedstawiania postaci w komiksach superhero, gdzie wszyscy są po prostu ludzcy, gdzie nie wszyscy mają jakie, jakąś manię, jakby wiecie, taką typową manię, nie wiem, super złoczyńcy czy, czy superbohatera, no za kilkoma wyjątkami oczywiście, gdzie wszyscy się jakoś zachowują po ludzku i potrafią odpuścić kiedy wtedy, kiedy trzeba i, i nie ma co, jak wiecie, przeciągać struny. To mi się tutaj to bardzo podobało. Sam komiks też jest bardzo ciekawą narracją właśnie o trochę jakby o przemijaniu, o odnajdywaniu nowego celu w życiu i w ogóle konkluzja tego komiksu mi się bardzo podoba i to, jak, co finalnie odnajdujemy wraz ze wszystkimi postaciami, kiedy odkrywamy pewne sekrety.
I tutaj nie chcę absolutnie zdradzać, ale jest to naprawdę moim zdaniem bardzo satysfakcjonujące zakończenie. I po przeczytaniu tego komiksu miałem po prostu ochotę na więcej, więcej przygód tej konkretnej Seliny i tej całej ekipy, która nam tutaj towarzyszy. Świetnie wykreowane postaci, ale jednocześnie album idealnie działa jako właśnie niezależna opowieść zamknięta i to jest chyba w sumie najważniejsze, że naprawdę dostaliśmy bardzo dobry post-, bardzo dobry komiks z tą postacią, także jeśli Catwoman jest w kręgu waszych zainteresowań, jeśli chodzi o tą postać, to chyba obecnie nie ma lepszego komiksu niż ten pod kątem sięgnięcia. W ogóle sam komiks też jest bardzo interesujący, gdyż ma dużo wspólnych cech z komiksami Franka Millera do Batmana i jest tutaj do nich w sumie trochę odwołań, przede wszystkim do Batman Rok Pierwszy. Jest tam też właściwie dosłownie wizualny cytat z tego komiksu i sama struktura historii jest podobna, aczkolwiek no inna, ponieważ w obu komiksach, w roku pierwszym i, i właśnie w Samotnym Mieście mamy postać, która po latach wraca do swojego miasta, które się zmieniło, które musi się nauczyć żyć na nowo i funkcjonować na nowo. Tylko że w Year One oczywiście mamy młodego Bruce'a Wayne'a, a tutaj mamy starszą Catwoman. Podobieństwo do Powrotu Mrocznego Rycerza to z kolei właśnie wiek postaci, czyli że postać powraca do aktywności po wielu, wielu latach. I też tutaj mamy dużo takiej narracji gadającymi głowami w telewizorach, to jest coś, co było dużo w Powrocie Mrocznego Rycerza. Mamy też trochę wątki polityczne, część z nich trochę jest płytka moim zdaniem, ale inna z kolei jest bardzo ciekawa i interesująca, odpowiadająca też naszym współczesnym problemomom. Także pod tym kątem jest to komiks też bardzo no, rozbudowany i bogaty w swoją treść. Ja przynajmniej tak ten komiks odnajduję i jeśli to już nie wybrzmiało wystarczająco z moich dotychczasowych słów, serdecznie polecam ten komiks. To jest jeden z najlepszych komiksów D C wydanych w tym roku u nas w Polsce. Także myślę, że to będzie bardzo trafiony zakup w każdym możliwym aspekcie. Catwoman, Samotne Miasto z wydawnictwa Egmont. I to by było na tyle, jeśli chodzi o naszą dzisiejszą audycję. Przypomnę, mówiliśmy o dziewiątym tomie serii Amazing Spider-Man oraz o zamkniętej opowieści w ramach D C Black Label Catwoman, Samotne Miasto. Oba tytuły z wydawnictwa Egmont. Dzięki serdecznie za spędzenie tej godzinki właśnie z nami z komiksem w Radio Afera. No cóż, zaczął się wrzesień, część wraz Część z Was wraca do szkół, także trzymamy kciuki, aby to był jak najmniej bolesny powrót do tej szarej rzeczywistości szkolnej, a może wręcz przeciwnie, może to będzie dla Was dobre doświadczenie, czego bym oczywiście z całego serca życzył. Nie zapominajcie o komiksach przy okazji, czytajcie. No i cóż, mam nadzieję, do usłyszenia za tydzień. Cześć!
Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Yy, na sześć liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Mm, Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Mm, Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o piętnastej.